Przychodzi rok dziewięćdziesiąty drugi, olimpiada w Barcelonie. Katarzyna Nowak, nasza reprezentantka w tenisie i ze mną w studiu zaczynamy seta drugiego. Pani Kasiu, dziewięćdziesiąty drugi rok. Ja sobie spojrzałem na ranking W T A, jak to wtedy wyglądało, bo trzeba Państwu przypomnieć, w jakich okolicznościach i z kim trzeba było się wtedy mierzyć. Eee, numer jeden światowego rankingu wtedy Monika Seles, numer dwa Steffi Graf. Ale w czołówce również Vicario, mamy Fernandez, mamy ówczesną zwyciężczynię przecież Jennifer, dokładnie.
Jennifer Capriati.
I
W mężczyznach Sampras, Courier, Becker, <laughs> Edberg.
legendy, dzisiaj się mówi legendy tenisa. Spoglądamy na fiszki, patrzymy na nich, młodzi tenisiści patrzą, no tak, legendy budowali wtedy tenis. dziewięćdziesiąty drugi rok, nasza reprezentantka, olimpijka, e, musi tam pojechać. E, Wbrew oczekiwaniom naszego P K O L-u, wbrew wszystkim w dziewięćdziesiątym drugim roku, po pierwszej części, w pierwszym secie, kiedy rozmawialiśmy o tych kuriozalnych sytuacjach w P R L-u, jak sportowcy musieli sobie w ogóle radzić, kiedy nie było pieniędzy, nie było nic. Przychodzą lata dziewięćdziesiąte i też ludzie często mają takie wyobrażenie, że opadła kurtyna, osiemdziesiąty dziewiąty rok, przyleciała wróżka, dotknęła i wszystko się zadziało. Zaczęły być pieniądze, zaczął być dobrobyt, wróciło wszystko na półki w sklepach, zrobiła się infrastruktura i wszystko jest fantastycznie. Przychodzi rok dziewięćdziesiąty drugi, mamy weryfikację, polska reprezentacja w tenisie, ku zaskoczeniu wszystkim, a najbardziej samemu Polskiemu Związkowi Olimpijskiemu w naszym kraju.
Tak, tutaj trzeba jasno powiedzieć, że to, że system padł w osiemdziesiątym, tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, to kolejne lata tej początkowej, ten okres początku, początkowej transformacji były szalenie trudne. Ja nie wiem, czy równie, nie, nie, nawet nie trudniejsze. To nie jest tak, jak pan słusznie wspomniał, za dotknięciem zaczarowanej różki i mamy Hollywood e, za chwilę. E, Absolutnie. I, i, I ja pamiętam, kiedy zaczynam tą profesjonalną karierę, kiedy decyduję się, tu w Polsce nikt nie wie, co, co zrobić tą, z tą Nowakówną, jak jej pomóc. Żadnego, żadnego wsparcia finansowego, bo to jeszcze nie, niewykształcone struktury, nic. Ludzie ze świadomością w ogóle cofnięci w tyle, a świat pędzi do przodu, bo przecież profesjonalizacja zaczęła się już ponad dwadzieścia lat temu. Na świecie oczywiście, w takim kraju jak Polska było to zabronione. W, w byłym N R D również było zabronione, więc, więc no myśmy dostali Ta dyscyplina strasznie była poturbowana, pokrzywdzona, nie mogła się rozwijać. Golf został, jeżeli mogę tylko nadmienić, kompletnie zlikwidowany po wojnie i też dopiero początek lat dziewięćdziesiątych tenisa nie udało im się zniszczyć. I tutaj wielkie ukłony dla mojego pokolenia, jak i również wcześniejszych, za, za to, że myśmy w ogóle to wytrzymali. Bo, bo, bo za to trzeba cenić tych wszystkich ludzi, bo mieliśmy utalentowanych, moi koledzy, moje koleżanki, naprawdę z, z wielkim sercem. I gdybyśmy mieli te możliwości, co dzisiaj, czy piętnaście lat temu, nie byłoby czynnika, że władza ma paszport. Wiadomo, że tenis jest taką dyscypliną, gdzie trzeba cały czas grać, więc paszport musimy mieć w domu. Mając paszport w domu, jesteśmy elastyczni, jesteśmy, dostosowujemy się do, do każdej, każdej decyzji, bo tego wymaga ta dyscyplina. Wolności ogromnej, ogromnych nakładów finansowych, rywalizacji non-stop cały czas, bo jest ranking, który determinuje, trzeba zdobywać punkty. Więc jeżeli na samym starcie się ma sześćdziesiąt procent mniej i na samym starcie się już jest wyautowanym w stosunku do y, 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 innych, innych, no więc można sobie to wszystko wyobrazić. Tak, dziewięćdziesiąty drugi, ja pamiętam, straszna tutaj jeszcze szaro, buro, gdzieś coś się pomaleńku rodzi. To są pewne zalążki, ale tak jak powiedziałam, y, czasy lepsze szykują się dla kolejnego pokolenia, a te już bardzo dobre czy najlepsze y, dla jeszcze następnego. I tak, mi zabrakło, bo ja byłam w momencie, kiedy ranking do olimpiady był brany pod uwagę, byłam chyba sto czwarta, sto piąta, więc zabrakło mi kilku miejsc dosłownie, żeby wejść do turnieju głównego z rankingu, więc wywalczyłam to w Lizbonie, przechodząc eliminację. Również moje koleżanki z reprezentacji, Kasia Twardowicz, Magda Mróz w grze podwójnej wywalczyły, więc myśmy to wywalczyły, ten udział. Jeszcze raz przypomnę, że tenis nie był olimpijski. To dla świata nie przeszkadzało, rozwijała się profesjonalizacja, a dla takiego kraju jak Polska było szalenie ważne i tutaj dlatego chociażby z powodu tej nieolimpijskości byliśmy tak mocno e, dyskryminowani. Więc my przechodzimy w P K O L-u wielkie zaskoczenie, bo oni się absolutnie nie spodziewali, im to było w ogóle nie na rękę. Proszę sobie wyobrazić, że bardzo krótko przed olimpiadą my byśmy, my, my nie wiedziałyśmy, czy my polecimy, pomimo tego, że miałyśmy już dawno zagwarantowane miejsca po zakwalifikowaniu się. Ja do dnia dzisiejszego również mam artykuły pod tytułem Polecą czy nie polecą. Dlaczego? Dlatego, bo P K O L, jak to tenis? Ta dyscyplina na, na olimpiadzie? Takie podejście było w Polsce. To jest nie do uwierzenia dzisiaj, ale taka była mentalność. Na tym cierpiały pokolenia bardzo utalentowanych wcześniej tenisistów i tenisistek. I to trzeba jasno, ja muszę to jasno powiedzieć, bo ja jestem tym rocznikiem tych lat osiemdziesiątych całych, czyli tych turbulencji stanu wojennego, konsekwencji, i potem tego przełomu, czyli tej całej transformacji. Potem z kolei jako pierwsza tenisistka, która Komentowała w telewizji Polsat osiemnaście lat, widziałam wszelkie przemiany, co się działo i, i składałam ręce i mówiłam, Boże, nareszcie, całe szczęście, że to wszystko, ten system i Polska się otworzyła i nasi najlepsi polscy tenisiści mogą mieć zupełnie inne możliwości, zupełnie inne warunki, czego nie mieli y, przez tyle dekad y, wcześniej, y, czego nie mieliśmy. I jeszcze na chwileczkę do Barcelony dokończę ten wątek. Jak my w końcu pojechałyśmy? W zasadzie mogłyśmy rzeczywiście nie pojechać, bo yy, P K O L nie przeznaczył żadnych pieniędzy i był, stał twardo. Polski Związek, tak jak wspominałam, nie miał, był w tym okresie po prostu, no nie mógł sobie pozwolić, żeby, żeby w ogóle wysłać nas i zapewnić jeszcze kogoś. Więc telefon do mojego domu, mój tata, wielki miłośnik, pasjonat sportu, um, który, zresztą dzięki rodzicom, <laughs> którzy się niesamowicie poświęcili, no zawdzięczam, można powiedzieć, wszystko. To, co oni zrobili dla mnie i to w tych czasach, kiedy tu nie można było kupić rakiety Heda czy Prince'a i, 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 i wkładali każdą, każdą, każ-, to, co mogli, nie wiem, nie kupując sobie, czy nie mieliśmy samochodu po to, żeby, żeby, bo ja chciałam jeszcze przypomnieć, jakie były płace w P R L-u, to w ogóle, to jest to w ogóle śmieszne, złotówka była nie, nie, niewymienialna, więc ludzie zarabiali grosze, a sprzęt, a nikt się nie pytał na zachodzie, jak to, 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 to nikogo nie interesowało. Więc, więc to były straszne czasy. I telefon do, do mojego domu, panie Stanisławie, czy, pan, czy możemy pana zrobić kierownikiem ekipy olimpijskiej w tenisie, czy pan poleci? Mój tata się łapie za głowę, jak to? No ja, jak to? Ja nigdy nie byłem w żadnych strukturach, oczywiście znam się na sporcie i w ogóle. Z moją córką y, wszędzie jestem w Polsce na zgrupowaniu czy na turnieju, ale, ale gdzie na olimpiadę? Więc nie, no nie, przekonywania. W końcu po jakimś czasie tata się godzi, ale to nie wszystko, panie Tymoteuszu, drodzy państwo. Związku nie było stać, żeby wysłać trenera z nami, czy z jakiegoś sparring partnera. Więc dobrze, zrobimy pana kierownikiem, dostanie pan ten badge tam na miejscu, ale bilet, więc ja muszę kupić tacie za własne pieniądze do Barcelony bilet. I tak, proszę państwa, szanowni państwo, leci pierwsza ekipa olimpijek w tenisie do Barcelony, a to jest tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty drugi rok. I ja potem patrzę, jak kolejne lata, bo już też po zakończeniu y, y, kariery, po jakimś tam odpoczynku, zresetowaniu się i tak dalej. Od dwa tysiące czwartego komentuję w Polsacie i już widzę, jak na kolejne olimpiady jeżdżą nasi polscy tenisiści z całym anturażem, z ekipą, sparring partner, psycholog, fizjo i, i, i tak dalej, i tak dalej. I do czego zmierzam? Mamy normalność i całe szczęście, że od ponad dwudziestu lat, można powiedzieć dobrych ponad dwudziestu lat, jesteśmy już w normalności w stosunku do tego, co mieliśmy, bo my nie możemy patrzeć tak, jak często też ludzie robią i to nie jest dobre, to jest bardzo błędne, a bo we Francji, a w Australii. Tylko przepraszam bardzo, nasza historia jest zupełnie inna i ta dyscyplina akurat, czy golf, sporty indywidualne z olbrzymimi nakładami finansowymi i tą swobodą, którą muszą mieć, właśnie były bardzo zależne od tych relacji ekonomiczno-społeczno-politycznych. Więc otwierają się drzwi, światło w tunelu w początkach e, transformacji. Tak to wygląda.
Kasiu, co jest najtrudniejszego w byciu prekursorem? Przychodzą te lata dziewięćdziesiąte w końcu, tak? Lata, w których widzimy tą transformację, zaczyna się budować jakaś infrastruktura. No ale dzisiaj łatwo nam jest mówić o infrastrukturze, kiedy patrzymy na polski tenis, widzimy sukcesy naszych polskich tenisistów, jesteśmy dumni, ale lata dziewięćdziesiąte to nie było sto lat temu przecież, tylko to było raptem trzydzieści lat temu, dwadzieścia kilka lat temu, końcówka lat dziewięćdziesiątych. Dla wielu to jest nie do pomyślenia, dla młodych ludzi to jest w ogóle jakaś odległa epoka kamienia być może łupanego wtedy, no ale to wtedy te struktury się przecież rodziły. I to, to był powrót w bólach, jeżeli chodzi o ten nasz polski tenis. Jak zacząć w ogóle zebrać to wszystko? No bo po tych historiach z P K O L-em, nazwijmy to czarną historią P K O L-u ówczesnego czasu i myślę, że dzisiaj to są rzeczy, o których na pewno chcieliby zapomnieć, że coś takiego miało wtedy miejsce, patrząc na to, jak wbrew wszystkim i wszystkiemu rozwinęła się ta dyscyplina przecież w naszym kraju.
Oczywiście rozwinęła się, jeżeli chodzi o infrastrukturę, jeżeli chodzi o liczbę turniejów i to w, ja bym powiedziała to dla tych wszystkich narzekających. Ale ja, proszę Państwa, biorę pod uwagę to, że być może wynikają te takie opinie, co my mamy, my nic nie mamy w Polsce, bo też się z takim czymś spotykam, z braku wiedzy, z braku świadomości. Dlaczego? Dlatego, bo ta dyscyplina, o niej się bardzo mało pisało przez, to nie tak jak z dyscyplinami drużynowymi w okresie, w systemie komunistycznym. Jednak była duża atencja właśnie na sporty drużynowe, bardzo duża nawet powiedziałabym. Tutaj nawet było zabronione, żeby cokolwiek za dużo pisać, bądź pisać o tej profesjonalizacji za dużo, która już na świecie się rozwijała, u nas była zabroniona.
U nas w Polsce turnieje, ja do dnia dzisiejszego mam wiele, wiele kryształów. Tutaj ja nie otrzymywałam czy, czy ileś tytułów mistrzowskich, które mam na swoim koncie. Tutaj było zabronione, żeby dostać jakąkolwiek gratyfikację pieniężną. I, i to jest niesamowite, to jest ogromna różnica, bo świat się już sprofesjonalizował dawno, a u nas dlatego ludzie, ludzie mieli to jak gdyby zabronione. Więc, więc to jest, to jest niesamowity skok pod tym względem, pod względem infrastruktury, czyli różnorodnych nawierzchni, które mamy. Mamy sztuczną trawę, mamy hardcourt, mamy, mamy hale, mamy balony. No proszę sobie jeszcze raz y, przypomnę, że do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku była jedyna hala Mery, która do dnia dzisiejszego jest w Warszawie i to była jedyna hala w Polsce z prawdziwego zdarzenia. Tak trenowano na zupełnie w miejscach, bo tu nie było pieniędzy, władza była tak negatywnie nastawiona, no jak to dla dwóch osób tylko my będziemy tutaj halę, żeby na jednym korcie, to wszystko im się ideologicznie również nie pasowało, brak tej olimpijskości, ale i również nasz przede wszystkim bardzo, bardzo trudny okres, ten polityczny, bo nie można o tym zapominać. No, <laughs> taka dyscyplina jak tenis, no ona nie miała szans normalnie się rozwijania, jeżeli ludzie, tak jak wspominałem już na początku, mieli problem z kupieniem podstawowych produktów y, y, do jedzenia. Ja pamiętam, jak znaczek Adidasa mama mi wyszywała na takim pulowerku, y, żebym ja jak jadę na pewne turnieje, które związek w tej nawet y, bardzo limitowanej y, y, liczbie, y, ale gdzieś tam nas wysyłał, żebym no, lepiej się czuła, więc tu nie można było normalnych Adidasów kupić, które były na, na zachodzie. Natomiast ja byłam w kadrze od czternastego roku życia, byłam tą w każdej kategorii wiekowej najlepszą polską tenisistką, więc od czasu do czasu coś z tego związku jakiegoś pojedynczego dostaliśmy na, na, na jeden rok jedną parę butów Adidasów, takie jakie można było kupić gdzieś tam na zachodzie. Straszne czasy i nie wiem, jak myśmy to wytrzymali. Nie wiem, jeszcze nawiążę do końca lat dziewięćdziesiątych, panie Tymoteuszu, bo tutaj akurat koniec lat dziewięćdziesiątych to już jest Ryszard Krauze, który wchodzi pomału od, pomału od dziewięćdziesiątego, ja chyba dobrze pamiętam, od tej drugiej części połowy lat dziewięćdziesiątych, ale tak naprawdę my w stosunku do przełomu, czyli y, y, lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych tego przełomu, robimy, to jest w ogóle, to nawet nie ma co porównywać, bo my mamy pod koniec lat dziewięćdziesiątych e, około dwudziestu turniejów międzynarodowych. Mamy duży, potem w, w nowej epoce, która się zaczyna, mamy piękny, olbrzymi turniej Jeunesse Cup, który odbywał się na Warszawiance przez wiele lat, z pulą nagród sześćset siedemset tysięcy. Dyrektorem był były prezes Polskiego Związku, więc ja zawsze dostawałam zaproszenie, ale również ze względu na to wiem dużo szczegółów, ponieważ Polsat, w którym wówczas pracowałam, był Pokazywał ten turniej, więc my mamy oprócz challengerów, oprócz mniejszych turniejów, mamy dwa duże. To jest turniej G N S Cup w Warszawie i Prokom w Sopocie. Więc, więc i, i co to daje? Ogromne możliwości dla naszych utalentowanych, czego nie było wcześniej. Czyli to jest ten zasadniczy, dzikie karty, jeżeli się jest w tej, nie wiem, czwórce tych najlepszych w Polsce utalentowanym, więc już na, we własnym kraju, nie martwiąc się i, i, i szykując pieniędzy, żeby gdzieś tam pojechać i tam się gdzieś przebijać. Dostajemy, tutaj dostawali nasi tenisiści i całe szczęście, że tak się po prostu e, stało. Poza tym, jaki następny jest plus tego wszystkiego, że do nas przyjeżdżają zawodnicy, przecież tu przyjeżdżały i Williams, i, i Justine Henin, i Kuźniecowa, i Davenport, i, i wiele innych e, tenisistek wybitnych. Również przecież Rafael Nadal pierwszy swój turniej e, wygrał właśnie w Sopocie. E, Tam i, i do dnia dzisiejszego go bardzo miło wspomina pierwszy wygrany turniej profesjonalny Rafaela Nadala. To jest właśnie Sopot, to jest turniej Prokomu. I tam później przyjeżdżają i Mary i tak dalej. Więc no można sobie wyobrazić, już za wiele nie mówiąc, co to daje, jak się otwieramy na świat. Wymiana, przyjeżdżają coachowie e, e, światowej również e, rangi. Więc jak to się otwiera? Przedtem była żelazna kurtyna. Więc ja nie wiem, ja nie wiem, czasem siedzę i mnie tak myślę, rzeczywiście, jak ja to wszystko pokonałam? Chyba tak bardzo musiałam kochać tą dyscyplinę i kocham ją do dnia dzisiejszego.
Set drugi mamy za sobą, końcówka lat dziewięćdziesiątych, rozwój, dynamiczny rozwój. Ja Państwa zapraszam na krótką przerwę. Mecz się jeszcze nie skończył i wrócimy na set trzeci finałowy.